Afirmacja dla niego, magiczne sito mocy i światła. Przyjacielu, zatrzymaj się. Pozwól sobie usłyszeć coś, co może zmienić twój dzień, może nawet całe życie. Słowa, które powinny być mówione częściej i które teraz mówię z pełnym szacunkiem i sercem. Jesteś wartościowy. Nie dlatego, że coś osiągnąłeś, udowodniłeś, zrobiłeś, tylko dlatego, że jesteś. Twoja obecność coś znaczy. Twój głos ma znaczenie. Twoje istnienie jest ważne, dokładnie takie, jakie jest. W tobie jest siła, ale też dobroć, empatia, którą ukrywasz czasem przed światem, marzenia, które nosisz w ciszy, uczucia, których nikt może nie widzi, ale które są prawdziwe. Twój uśmiech, choćby rzadki, jest jak latarnia dla innych. Wskazuje drogę, daje nadzieję. Twoje słowo, Twoja obecność, Twoje jestem tu.